Cześć, z tej strony Dran01. Zapraszam na parkour. I Alo był brzydki, miał skina, więc jedziemy. Ogólnie to otwieram serię różnych rzeczy. Możecie przesyłać na e-maila, którego chyba podam w opisku. A teraz zapraszam na mój parkour. Jestem słaby w te klocki, ale jeśli coś reaguje. Jeżeli to widzicie, to powiedzcie w opisku. Bardzo bym dziękował za lajki, to bardzo duża motywacja. Mam już jednego filmik z konta Alo na pewnym Survival, na którym będę nagrywał z konta Alo, bo tam mam bardzo ładnego już EQ. Aj, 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 coś się tam walnąłem. Jeżeli uda mi się przejść film, to zakończę nagranie. Przepraszam, nie film, tylko parkour. I patrzcie, to chamstwo. To będzie chamskie, co zrobi mi ten klocek. Ech, nie, był chamski tym razem. A i teraz sprint mi się zaciął. Wcale bez sprintu to poszedłem, widzieliście chyba. Przepraszam za te hałasy, bracia. Pewnie uda mi się przejść, ale trochę późno, bo nie jestem dobry, jak już mówiłem. Teraz wam powiem, że otworzyłem serię Survival Server na serwerze Kryfrimcy z konta Alo, choć tego też mogę, jak to jak woli. I w tej chwili parkour też otworzyłem serię. Będę próbował przechodzić parkury tutaj na multihardzie. Ale to dopiero potem będę je robił. Najpierw zrobię zwykłe.
Tak wam powiem, że to jest najłatwiejszy parkour, ale w ogóle mi tutaj ci ludzie w spawnie tak przeszkadzają i jeszcze się laguje. Ale teraz, no właśnie, tacy głupki jacyś. Jeżeli wam też przeszkadzają, dajcie lajka może. Wtedy bym wiedział, ilu ludziom niektórzy inni gracze przeszkadzają, bo ja po prostu mógłbym dać 2 miliony lajków za to. Te pułapki, ja popatrzę, jak stanę tu, to się stanie tak. No i no to przeszedłem. Żegnam was. Mój filmik drugi. Cześć. Z tej strony Drań 01. Dajcie like, jeżeli wam się spodobał.